Witajcie wszyscy. Czas odpocząć trochę od morskich podróży, żebyśmy nie dostali choroby morskiej, a na pewno choroby morskiej nie dostaniemy, jeżeli sobie zrobimy łyk fonetyki odświeżający, refreshing. Wobec tego zabierzemy się dzisiaj do ćwiczenia intonacji. No i co my tu mamy? Mówiliśmy kiedyś o akcencie neutralnym i nacechowanym. I rzeczywiście w akcencie neutralnym akcentujemy zawsze tą rzecz, tą część zdania, która jest tak jakby najważniejsza z naszego punktu widzenia. I jeżeli byśmy zapytali, what do you do, no to co robisz? Podobnie z polskim, więc tutaj pomylić się jest trudno. What do you do, wtedy do, to ostatnie do jest akcentowane, ponieważ ono jest najważniejszym elementem tej wypowiedzi. I to jest, ta neutralność jest również dodatkowo wzmocniona intonacją. Zobaczmy, zaczynamy od tonu wysokiego, statycznego, a kończymy tonem kinetycznym, niskim, czyli low fall. What do you do? No i nasz koleś coś tam odpowiada, I'm my coś tam, mamy student. Pierwszy z mówiących nie dosłyszał i teraz stosuje zarówno akcent nacechowany, jak i intonację nacechowaną. Mianowicie akcentuje ten element, którego nie zrozumiał, czyli w tym przypadku what, i jednocześnie intonację podnosi na końcu jako low rise, czyli mamy sorry, what do you do? Prawda? Widać? I teraz naszym zadaniem będzie w tej sekcji rozpoznać pomiędzy pytaniami zadawanymi po raz pierwszy i po raz drugi. Dokładnie z taką samą sytuacją mamy do czynienia tutaj. To tu jest drugi przykład. How old is he? W intonacji naturalnej mamy do czynienia z low fall. How old is he? Oraz akcentowanie jest na elemencie najważniejszym, czyli w przypadku tym old. Ktoś tam powiedział coś, czego nie zrozumieliśmy, i mówimy: Sorry, how old is he? I mamy tutaj akcent nacechowany, po raz drugi, jak pytamy, akcent nacechowany na słowo, któregośmy nie zrozumieli. Natomiast intonacja na końcu ulega lekkiemu podniesieniu, żeby tak jakby skłonić naszego rozmówcę do ponownej odpowiedzi. No to dobra. Przećwiczymy sobie to na przykładach z lektorem. 420. Pronunciation and intonation. Look and listen. 1. What do you do? I'm a student. Sorry? What do you do? 2 How old is he? He's 33. <coughs> Sorry. How old is he? Listen, don't speak. Are these questions being asked for the first or second time? 1 What do you do? Two. Where do you live? Three. What's your name? Four. Where do you live? Five. What time is it? Six. What time is it? Nie spodziewam się specjalnie, żebyście mieli z tym jakieś wielkie kłopoty, bo podobnie jest w języku polskim, zresztą w większości języków, ale jak zawsze przećwiczyć sobie było. Warto. Moi kochani, na dzisiaj to tyle i tradycyjnie do usłyszenia przy okazji następnej sekcji. Pa-pa.